Powietrzane ścieki. Z tego względu, że materiał użyty przy budowie, on ma już 10 lat, to był ocynk i na dzień dzisiejszy on się po prostu już wyeksploatował. Bez wymiany systemu napowietrzania nie będziemy mieli szansy na to, aby obniżyć koszty energii. Liczymy na to, że po tej modernizacji koszty energii nam, mówię, koszty, ilość zużytej energii nam spadnie, bo koszty to nie, bo cena idzie w górę, ale ilość energii użytej będzie mniejsza. Tam dalej pokażę, jak to działa, do czemu to służy. Drzewnej, a to jest ten ocynk, tak jak to wygląda. Są elementy, dziury na wylot. A w przypadku napowietrzania jest to istotne, żeby to powietrze szło przez dyfuzory ceramiczne, a nie przez dziury w rurach. Koło ten duży pierścień wymienione, te elementy na elementy ze stali nierdzewnej. Są tam dyfuzory ceramiczne, zaraz pokażę, jak one wyglądają. Zostały one oczyszczone, odkamienione i w związku z czym proces napowietrzania odbywa się przy mniejszym wydatku energetycznym. To jest jakby druga faza modernizacji oczyszczalni. Pierwszą fazę zaczęliśmy w listopadzie ubiegłego roku, a skończyliśmy w styczniu tego roku. Te tlenomierze sterują pracą dmuchaw, które doprowadzają powietrze tutaj do tych dyfuzorów. Dzięki temu, że zainstalowaliśmy system falowników do sterowania pracą dmuchaw, udało nam się ograniczyć zużycie energii elektrycznej na oczyszczanie ścieków około 10%. No niestety 1 stycznia około 20 w górę. Więc ilość prądu jest mniejsza, ale są większe. Powietrze, ale w taki sposób najbardziej rozdrobniony, żeby to tak jak swoistego jak rodzaju akwarium. Tam też są takie bąbelkowania, po to, żeby jak największa ilość powietrza dostarczonego połączyła się ze ściekami. Tak zwane ceramiczne. I poprzez te dyfuzory, właśnie tam na głębokości 4,5 metra, powietrze jest uwalniane do ścieków. I w momencie, kiedy te dyfuzory są zabite albo są dziury w rurach, no to nie idzie powietrze przez te dziury. Są duże bańki powietrza, to jest bardzo mała przyswajalność tego powietrza, tego tlenu w tych ściekach. I w związku z czym trzeba go więcej pompować. Żeby go mniej pompować, w tej chwili robimy tą modernizację, żeby powietrze szło przede wszystkim przez dyfuzory, żeby dyfuzory były wyczyszczone i żeby nie było takich jakby bocznych. Nie widzimy, że niektóre strasznie mocno pracują te dyfuzory, a obok zaraz nie ma nic. Oznacza to, że tam dyfuzory są zapchane albo są dziurki, w których powietrze nie jest rozdrabniane w postaci pęcherzyków.
A to jest ten element, o którym mówiłem, że został na przełomie roku ubiegłego i obecnego w styczniu oddany system sterowania, tak zwany płynny system poprzez falowniki. Każda dmuchawa ma 37 kW energii. Przed zainstalowaniem tych dwóch tlenomierzy, które wcześniej pokazywałem, i tych falowników, to pracowała przynajmniej jedna dmuchawa, a druga się włączała, żeby ją wspomagać. Na dzień dzisiejszy jedna dmuchawa pracuje, druga się w ogóle nie włącza i często gęsto pracuje na połowę mocy, a nie na całą moc. Więc stąd są te oszczędności energetyczne. Po wykonaniu drugiego etapu modernizacji uważam, że też będą oszczędności energetyczne, no jeszcze nie jestem w stanie określić na jakim poziomie, ale przewiduję, że to będzie od 2 do 5%. Oczyszczanie jest tak zwany nadmiar osadu. Tutaj to urządzenie, które tutaj widzimy, to jest prasa do odsączania tego osadu, znaczy, żeby odsączyć nadmiar wody z tego osadu, który następnie będzie składowany na poletkach, utylizowany, składowany na poletkach osadowych na terenie oczyszczalni ścieków. Pierwszy moment, na którym ścieki wchodzą na teren oczyszczalni, to jest tak zwana krata. Jej funkcja polega na oczyszczeniu mechanicznym ścieków. Zobaczmy teraz tutaj mamy okazję zobaczyć, co ludzie do muszli kilku miesięcy, to pokażę, ile tego się już tu nazbierało. To będzie oczywiście zgłoszone na ale no, zdajmy sobie sprawę z jednej rzeczy, że toaleta nie służy za śmietnik. Ona służy całkowicie innemu celu. Niestety są mieszkańcy Sławna, okolic, którzy tego nie rozumieją, wrzucają do tego do muszli klozetowych.